No, witam wszystkich. Chciałem Wam coś trochę pokazać, nakreślić, jak to mniej więcej wygląda. Od jakiegoś czasu kombinowałem z materiałem i nie robię już ze stali 40 HM. Stal 40 HM była fajna, ale troszeczkę twardość mi się tutaj nie podobała. Znaczy było ok, w sumie wszyscy robili, robią i jest dobrze, tak? I każdy jest zadowolony. Ona tam łapała w okolicach załóżmy 50 Hz. Jak złapało 55 to fajnie, ale nie można było mieć jej za złe, jeżeli złapała tam załóżmy 48, bo skład chemiczny po prostu się dużo różni, duże widełki są, że tak powiem. Stal NC11 i tak dalej, fajna stal, fajny gatunek i tak dalej, typowa narzędziówka. Ale zobaczcie, tu jest akurat matryca NC, to nie jest, że tak powiem, mojej produkcji matryca, ale nie jedną już taką matrycę miałem u siebie, gdzie właśnie efekt jest podobny, widzicie, pęknięta. Czy to na pół, czy po prostu gdzieś pęknięta. Fajna z tego względu, że materiał fajnie łapie około 60 Hz i nie ma z tym problemu z zahartowaniem, no ale to się właśnie przekłada na to, że jest zahartowana cała na wskroś i właśnie ta twardość wpływa na to, że lubi sobie to pęknąć. Tutaj mamy chyba przykład matrycy, nie wiem, to jakaś tam inna matryca, pokazywałem ją już wcześniej. Przykład matrycy chyba nawęglonej, z wniosków moich takich się to nasuwa. Z tego względu, że ta matryca przed szlifem miała tam 63 Hz nawet, 62, no powyżej 60, pal licho. Ale jak ją troszeczkę zeszlifowaliśmy, widzicie, tu chodziło o to, żeby ją dosłownie tylko wyrównać, no to już twardość, że tak powiem, była inna. Zaraz Wam to wszystko pokażę, jakie, gdzie są twardości, że tak powiem. Tu macie tą pierwszą matrycę z NC11. Fajna twardość, nie powiem, że nie. Miernik zaniża o 2 Hz, nie? Także musicie być świadomi, że miernik zaniża. To taki prowizoryczny mierniczek, żebym po prostu miał ja podgląd do siebie. No, czyli ma w granicach 60 Hz. Ta matryca też miała grubo powyżej 63 Hz przed szlifem. Zobaczcie, zeszlifowana jest dosłownie ze 3 dychy. No to średnią wyciągło jeszcze z tamtego pomiaru, to się nie sugerujcie. O, tu coś złapało, widzicie. No jeszcze zmierzymy w innym miejscu. To taką twardość zostało, jak zeszlifowaliśmy 3 dychy z ponad 60 Hz. A teraz Wam pokażę moją matrycę. Nie wiem, czy ją tam widać. Chodzi o to, żeby miernik też było widać.
Nie wiem, czy widać, czy nie widać. O, to znowu nam średnią wyciągnęło, bo to co 6 mierzeń wyciąga średnią, czyli wyciągnęło pomiar z tej i z tej. Teraz od nowa zmierzymy tą. No i tak jak mówiłem, o 2 Hz, HRC, przepraszam, żeby się tam ktoś nie domyślił, ja sobie potocznie mówię herce. I tak sobie będę mówił i nikomu nic do tego. No i tutaj było długo kombinowane z materiałem, wiele prób było i tak dalej. I no to widzieliście, miernik nam zaniża o 2 HRC, twardość mamy taką, więc 58, tam koło 60. Pal licho, że koło 60. Ja i tak będę zawsze mówił, że hartuję średnio na 55, chociaż te matryce już będą inaczej tutaj wychodziły zupełnie. Wypraktykowane u klientów i tak dalej, także wszystko się sprawdza, nie pęka i tak dalej. I uwaga, nie jest to nawęglanie, jak tu chyba w przypadku tej matrycy, chociaż nie wiem. Jest to po prostu inny materiał, inna metoda hartowania. Po prostu taki starszy pan na hartowni podpowiedział i wykombinował ze mną, jak tu co zrobić, żeby osiągnąć efekt, jaki chcemy. Nie wychodzi to troszeczkę drożej, no ale przynajmniej jestem zadowolony z efektu. Chociaż no wcześniej też nie było źle, bo 40 HM, mówię, ładnie też łapało, także nie było tutaj problemu, ale teraz po prostu jestem bardziej zadowolony, także wyjdzie to jeszcze lepiej.